Laboratorium budowlane to nie tylko wyniki badań, to też raporty, protokoły, komunikacja z klientami i setki decyzji każdego dnia. I właśnie tu sztuczna inteligencja robi różnicę. Nie w teorii, w praktyce. Zobacz cztery przewagi, które laboratorium może dziś zyskać dzięki AI. 1. Automatyzacja raportów i opisów badań. AI potrafi w minutę stworzyć raport na podstawie wyników z Excela, podsumować próbki i dodać wnioski i przygotować tekst do protokołu. Zamiast przepisywać dane, weryfikujesz gotowy dokument. 2. Porządek w dokumentacji i historii badań. Zamiast szukać plików po folderach, możesz zapytać AI. Pokaż wyniki badań betonu C25x30 dla inwestycji Złoty Dach z czerwca. AI odszuka i zestawi dane szybciej niż technik w archiwum. 3. Lepsza komunikacja z klientem. AI tłumaczy język laboratoryjny na język inwestora. Tworzy podsumowanie w stylu: mieszanka betonowa spełnia wymagania normy PN 206 z akceptowalną odchyłką w zakresie gęstości objętościowej. Klient dostaje konkrety, ty oszczędzasz czas na tłumaczenia. 4. Rozwój nowych usług. Z pomocą AI możesz analizować trendy, opracować raporty porównawcze, tworzyć oferty dla deweloperów czy firm budowlanych. To już nie tylko laboratorium, to centrum wiedzy o jakości materiałów. AI nie pobiera próbek i nie waży kruszyw, ale pozwala ci szybciej myśleć, lepiej komunikować się i oferować więcej. Dzięki temu laboratorium przestaje być zapleczem budowy, a staje się partnerem w procesie decyzyjnym. I właśnie to jest przewaga konkurencyjna przyszłości.